Złapię.
Poczekaj, poczekaj, mam lepszy ten.
Daj, Kasieńko.
Lepszy view.
Nie mówię kultywować tradycje rodzinne. Nie pomyliłam się.
Rozumiem. <laughs> Myślałem, że chciałeś powiedzieć kontynuować. Ale mają tam tych sprzętów, co?
Czy stek jest jakiś dobry? Dla tej pani dwa ziemniaki. Marian, ty masz jakiego steka?
No, to ja mam tego kurczaka, to jest pół. A to ciekawe. A salmona masz dobrego, nie? Wygląda fajnie.
Już nic nie widzę przez słońce. Ja mam taką przyczepą.
Dobrze, pokaż nasz pokój, bo ja nie jestem w stanie tego sfilmować w tej chwili.
Walizkę trzeba jak wejdziemy. <laughs> Zamkniemy drzwi.
Tutaj, proszę bardzo. Bo trzeba się wnapić. A, tu są drzwi z sąsiadami.
Czy pan jedzie do Trzcina Dolnego?
Puśćcie mnie, bo ja nie wrócę do domu. Miał rację, że to będzie Agata Christie. Wypatruję bzibziula!
A mi się w tym pierwszym najbardziej.
Ale na końcu świata.
Halo, gdzie jesteś? No ale gdzie dojdziesz, jak tu jest kurwa 120 barów i to po prostu wiesz, nie sposób, no.
Nie ruszę. Ja ci tego nie nadaruję, zasrańcu. Dobra, odwołuję zasrańców. Bałam się, że zasłabłeś.
Czekaj na sklep i ważę i później pójdziemy sobie jeszcze po rundkę tutaj, bo to super jest.
Rock'n'rolla grają.
Jeszcze się ogląda za innymi.
Znowu się obrazi, idziemy. Idziemy, bo się znowu obrazi.
Ledwo trzyma pion, zobacz, patrz.
No, widziałam. Przykre, chodź.
Naprawdę.